You don't hold it, you don't own it. Ameryka będzie blokować rosyjskie rezerwy złota. Nawet nie wiedziałem, że ma takie możliwości. Jak widać, skarby trzymamy blisko i tyczy się to tak samo państw, jak nas samych. Propaganda wojenna na Zachodzie przybrała już rozmiary pierniczonej Godzilli. Ruscy na Ukrainie przedstawiani są jako całkowicie zdegenerowana swołocz, myśląca o niczym innym jak o dezercji, poprzedzonej oczywiście gwałtem i kradzieżą. Nie wiem, jak tam jest w rzeczywistości, bo nie byłem. Wiem za to, że tej rozmiarów bitewna retoryka nie jest pompowana po nic. Tu znów mogę się tylko domyślać, czy na to samo w tę propagandę uwierzyło, czy to tylko dla Polaków przygotowane przedstawienie, ale zaczynam rozważać jako realny scenariusz z wojną, której teatrem jest Polska. I właśnie w związku z tym film o banku ziemnym. Może warto się już zacząć zastanawiać, czy łamane na gdzie zakopać swój skarb, o ile jeszcze tego nie zrobiliście. Czy ja to zrobiłem? Być może. Większość z nas, co potwierdzają raporty policyjne, myśli bardzo schematycznie, również jeśli chodzi o skrytki na nasze skarby. Te wymieniane przez policję skrytki, które rabusie sprawdzają jako pierwsze, to kosze na brudną bieliznę, opakowania na cukier, mąkę i inne takie sypkie produkty, ozdobne kryształy eksponowane dumnie na regałach, biurka, stoły, łóżka, pościel, nieprzykręcone sejfy też nie zdają egzaminu. Zatem, skoro posiadamy już tę wiedzę, zróbmy z niej użytek. Czasy mamy burzliwe, więc tym większą uwagę musimy przyłożyć do umiejętnego przechowywania metalu. I tu, cały na biało, wchodzi bank ziemny. Z kruszcami, zwłaszcza ze złotem, właściwie nie ma problemu, jeśli chodzi o specyficzny mikroklimat, jaki zapewnimy im zakopując je w ziemi. Na YouTubie są filmy, gdzie poniemieckie sztaby z drugiej wojny są odnajdywane leżące w ziemi bez żadnego zabezpieczenia i uszczerbku na urodzie. Jeśli dodatkowo chcemy schować banknoty, nie wiem po co, ale jeśli chcemy, albo jakieś dokumenty, przyda się odpowiednia skrytka. W sklepach dla prepersów są takie pudełka, ale równie dobry chyba będzie duży słój, termos albo inne szczelne opakowanie. Jeśli chodzi o wybór miejsca, to są dwie szkoły. Jedna mówi, że dobrze jest zakopać to gdzieś blisko, najlepiej na własnej ziemi, jeśli ktoś takową posiada.
W miejscu, gdzie nie przytrafią się jakieś niespodziewane prace ziemne, mam na myśli kanalizację i tego typu rzeczy. Jeśli skrytka ma być gdzieś dalej, w miejscu, w którym będziemy rzadko bywać, naprawdę warto przyłożyć się do rozrysowania mapy, zwłaszcza jeśli chcemy skarby schować na dłuższy czas. Nie wystarczy stwierdzić, o, pod tym drzewem zakopię. Drzewo może ktoś ściąć, może je też pierun trzasnąć i robi się kłopot. Było drzewo, nie ma drzewa. Szukaj, Szarik, szukaj. Na mapce trzeba określić jak najwięcej charakterystycznych punktów. Grodzę budzić mogą ludzie z wykrywaczami metali. Niestety, im wyższa przewodność metalu, a srebro ma najwyższą, tym łatwiej obiekt wykryć. Żeby spróbować poszukiwaczy zmylić i zniechęcić, dobrze jest pozakopywać w okolicy skarbu, jak bezpośrednio nad nim jakieś żelastwo, śruby, gwoździe. Dodatkowo zasypać warstwą żużlu z wysoką zawartością żelaza. Jest szansa, że po kilku wykopkach takich niespodzianek poszukiwacz zniechęci się. Ponoć wykrycie utrudnia też wysokie zmineralizowanie gleby, chociaż generalnie zakopanie skarbu na ponad metr powinno zneutralizować tańsze detektory. Kolejnym rozwiązaniem jest kopanie pod liniami wysokiego napięcia. Wiele wykrywaczy nie radzi sobie w takich okolicznościach. No, to chyba tyle. Jeśli macie jakieś ciekawostki odnośnie banków ziemnych, śmiało piszcie w komentarzach. Dzielmy się wiedzą. No to cześć!